Szanowni Państwo, to już trzecia edycja wyborów najsympatyczniejszego kundelka Lublina. Warto posiadać i warto przygarniać psy ze schroniska, przytulisk, psy, które znalazły się w swoim życiu no, w bardzo trudnych warunkach, bardzo często trafiają właśnie tutaj i my po to przychodzimy, żeby stąd te psy brać. Będziemy mówić też o takim szeroko pojętym dobru psa, bo któż się cieszy inny, kiedy przychodzimy na przykład późno do domu. Pies zawsze, zawsze sympatycznie nas wita i z radością i cieszy się. Organizatorami wyborów najsympatyczniejszego kundelka Lublina są Schronisko dla Bezdomnych Zwierząt w Lublinie i miesięcznik Cztery Łapy, którego redaktor naczelną bardzo serdecznie witamy, jest z nami. Patronat honorowy nad wyborami najsympatyczniejszego kundelka objęło Polskie Stowarzyszenie Lekarzy Weterynarii Małych Zwierząt i Międzynarodowe Zrzeszenie Studentów Weterynarii i Radia SK i Vox FM.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że spotykamy się tutaj na wyborach Kundelka Lublina i okolic. Cieszę się niezmiernie, że właśnie są te wspaniałe psy z nami, które dają nam tak wiele radości, które potrafią tak wiele i potrafią zadowolić nas i dać nam radość życia. Po drugiej stronie tego budynku jest 250 psów czekających na właścicieli i o to chodzi, żebyśmy brali przykład właśnie z tych wspaniałych i no, zastanowili się, czy któryś z naszego schroniska nie powinien również tutaj wystąpić. No, cieszę się, że po raz trzeci z panią Dorotą Szulc-Wojtasik, redaktor naczelną magazynu Cztery Łapy, mamy przyjemność organizować tu w Lublinie taką wspaniałą imprezę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że już po raz trzeci w moim rodzinnym mieście w Lublinie mogę współorganizować wybory Kundelka. Dziękuję bardzo Bożence Kiedrowskiej za oddanie, za przygotowanie tak wspaniałych warunków do tego, żebyśmy się mogli tutaj cieszyć tym pięknym, słonecznym dniem.
Właśnie, ma chody na górze, ma chody na górze.
Dokładnie, <laughs> dokładnie. Proszę Państwa, ja jestem właścicielką dwóch przecudownych suczek, też przygarniętych z przytuliska i z ulicy. Jest takie powiedzenie, że pies ze schroniska kocha mocniej. Ci, którzy mają takiego zwierzaka, zapewne to wiedzą. Ja o tym wiem najlepiej na świecie i przesłaniem tych wyborów jest to, żeby mówić w całej Polsce o tym, że są psy, które czekają na dom, które czekają na adopcję. Ja dzisiaj widzę tutaj w Lublinie, no przynajmniej co drugiego pieska bym wzięła, przygarnęła, przytuliła. Jest tu taki staruszek, Który ma kilkanaście lat, jest kompletnie niekłopotliwy, chciałby jeszcze przez parę lat pożyć gdzieś w jakichś cudownych warunkach. Proszę Was, zapewne macie swoje pieski, nie możecie sami przygarnąć, ale zapytajcie znajomych, opowiedzcie, jak to jest fajnie przyjść na takie wybory i pochwalić się pieskiem, który gdzieś był wyrzucony, gdzieś był przywiązany do drzewa i w tej chwili przychodzi tutaj taki piękny, wspaniały, wy jesteście z niego dumni, jak to jest fajnie. I ja życzę dzisiaj i chcę, żeby zawsze przesłaniem tych wyborów było to, żeby jak najwięcej piesków z tego schroniska znalazły czułych, kochających właścicieli. Dokładnie takich, jakimi wy jesteście, bo to wy dajecie przykład, przychodząc tutaj na to, jakim warto być właścicielem. Dziękuję bardzo i życzę wesołej zabawy.
Pani Bożena jest w jury. Dariusz Tokarzewski, Grupa Vox. Darek zawsze jest z nami. Cieszymy się bardzo. Pan Wiesław Piątkowski, Urząd Miasta Lublin. Michał Wendeker, wokalista, świetnie śpiewa, to można posłuchać jego muzyki. I proszę Państwa, gość specjalny, wielka diwa teatrów, nie tylko muzycznego teatru w Lublinie, ale we Wrocławiu, Elżbieta Kaczmarzyk-Jancza. A będzie, Elu, tędy przodem, a będzie konkurs wokalny dla Milusińskiej.
Proszę pani, tędy, tędy.
Na co Państwo będziecie zwracać szczególną uwagę?
Kocham psy, będę zwracał uwagę na wszystko. Chciałbym, żeby wszystkie wygrały.
A ja na frazę muzyczną. Zobaczymy, jak śpiewają psy.
Ja będę oceniał jakość futerka i stopień miłości, który ten pies okazuje.
Bardzo mi przykro, ale wszystkie piękne są i będzie mi bardzo trudno.
Brawo! Jak pięknie! Brawo! Przybij piątkę, misia. Przybij piątkę, a ze mną nie. Tutaj misia, przybij piątkę.
A, i jeszcze umie zgadywać, w której ręce jest.
Ona tylko z właścicielką przybija piątkę. O proszę, o już gotowa do piątki, tak jest.
O! Zgaduję, w której ręce jest jedzenie. Proszę bardzo.
Czyli zgaduj, zgadula, w której ręce złota kula.
Brawo, proszę Państwa, naprawdę fantastycznie, misia. Zgaduję, zgaduję. O, brawo. A jak długo pani z misią pracowała, żeby...
Szczerze mówiąc, to kiedy ją miałam, to od razu już było siad, leży do nogi. Tak po prostu, szczerze mówiąc, to nauka jej to była przez zabawę cały czas. No nie było żadnych takich, żeby było, że musi coś zrobić i tak dalej. Tylko jak jej się chciało, to robiła, jak nie, to nie. Trudno. Moja ciocia nie miała komu oddać psów, bo bardzo dużo się urodziło i ona była ostatnim małym pieskiem, którego nikt nie chciał, bo była na wsi, a na wsi wiadomo, to wszyscy chcą duże, obronne psy. Była najmniejsza, no i niestety nikt jej nie chciał.
I ja chciałam, i ją. I akurat ukochany pies.
Brawa dla Misi, brawa i dla właścicielki. Niezłe sztuczki, co?
Że ja tak teraz szyneczki poproszę i zgadnę, w której ręce.
A na końcu była piątka, fantazja.
Brawo dla misi.
Brawa, dziękujemy Miśka, pięknie.
Spajki umie, proszę bardzo, Spajki umie sporo, ale jest dzisiaj bardzo podniecony, więc zobaczymy, czy będzie kooperował.
Da radę.
Spajki? Już zaczynamy? Spike, Spajki, siad, siad, przyj pionę, Spajki, przyj pionę. Spike, paruj. Zdech pies, zdech pies, zdech. Dobrze. Spajki, Spike, Spike, Spajki, Spajki, hop, hop, Spike, hop. Daj głos. Dobrze, jeszcze raz, paruj, zdech. Dobra.
Brawo, Spajki, pięknie.
Chcielibyśmy przedstawić trzy psy adoptowane z lubelskiego schroniska. Tak, Whisky jest z Zamojskiego, zawsze mi się to myli, ale też ze schroniska. To jest Szelka adoptowana przeze mnie pół roku temu z tego schroniska. A to jest Tawi adoptowany też z tego schroniska i wszystkie trzy psy, na przykład Whisky, startuje w zawodach i proszę spojrzeć, że w schronisku też można znaleźć psa sportowego. I chcielibyśmy Państwu pokazać, że psy ze schroniska też mogą z swobodą startować w zawodach i mieć w tym sukcesy, mimo że były wszystkie wzięte jako psy dorosłe i żaden od szczeniaka. Na Szelkę oczywiście było dużo chętnych ze względu, że ma specyficzną urodę. Niestety to nie jest pies łatwy i nie dla każdego, więc z tego względu zdecydowałam się, że to ja ją wezmę i poświęcę jej swój czas. Tak samo Tawi.
Brawa! Brawo, pięknie.
Właśnie proszę zwrócić uwagę na kontakt psa. On jest zadowolony z tego, co robi, nie jest przymuszony do tego, robi to z radością.
Bardzo pięknie jest. Brawo dla Whisky i dla właścicielki, brawa. A to jeszcze nie koniec, proszę.
Tył, proszę, przednimi łapami, tylnymi łapami. Niesamowite, niesamowite. Brawo, brawo! I ukłon na koniec. Brawo! Whisky piękna, tak jak jej właścicielka. Dziękujemy. <laughs> Państwo nie biją braw, bo zaniemówili z wrażenia.
Drodzy Państwo, brak mi słów, żeby komentować. Ania mnie poprosiła, żeby komentować, ale mamy teraz duży problem, jak ocenić, czy w regulaminie jury jest ex aequo. Musi być ex aequo. Tak tutaj takie zakulisowe jest nasze spostrzeżenia. No słuchajcie, niesamowite. Oddaję Ci, Aniu, mikrofon, bo jestem pod wrażeniem.
Ja też. Rysia nawet, jak już Rysia nie mówi, to już jest pod wrażeniem. Ale to ja się ruszę i trudno tak. Si. Duże brawa, Szelka! Pięknie, pięknie. I kolejny, tak? Proszę powiedzieć teraz, jak się nazywa?
Tawi.
Tawi.
Prawie jak z teatru tańca. Pies tancerz.
Niesamowite, jestem pod wrażeniem. Myślę, że te trzy pieski może w jakiejś sztuce by wystąpiły <laughs> w teatrze muzycznym. A może do baletu?
Słuchajcie, Perełka musi najpierw oswoić się ze sceną, jest gwiazdą, jak widzicie, ma różowo ubraną i ona ma swoje prawa, tak? Bo tak gwiazdy mają.
Widzę, już ubrana przez garderobianą, fryzura zrobiona, rzęski doklejone.
Pięknie! Jak dostoi, pięknie. O! <laughs> Ślicznie. Co więcej nie umie, ona bardzo dużo umie, Perełka. Śliczne brawa dla Perełki. Szanowni Państwo, a zatem punkt kulminacyjny dzisiejszego spotkania. Oto werdykt na najsympatyczniejszego kundelka Lublina.
Trzecie miejsce Grafi.
Prosimy tutaj do nas Grafi.
Teraz zaczyna karierę, więc on musi się przyzwyczaić. Wiesz, fotoreporterzy, gazety, telewizja.
Chciałabym powiedzieć, że dziękuję mojemu najwspanialszemu pieskowi na świecie.
Ocenialiśmy za wszystko. Perełka tutaj cały czas była przy scenie, w ogóle się nie boi sceny. Braliśmy pod uwagę również to, że ma specjalną różową obrożę. Pani upodobniła się również prawie, że w kolorze. Tak, stylizacja niezła, tu podpowiada Ania.
Tak gwiazd.
Ja dziękuję Perełce za to, że po prostu jest, bo nie wyobrażam sobie bez tego psa życia. I moje życie by było puste bez tego psa i kocham ją i nie wiem, co zrobię, jak coś się by jej stało.
Zaszczytne pierwsze miejsce zajęła, fajnie, że to kobieta, Mrużka. Z tego, co wiemy od pani właścicielki, połączenie, znaczy była to miłość nagła Jorka z jamikiem szorstkowłosym. No. Oj, chyba za duży ten.
Gratulujemy serdecznie, ale jak patrzę na kojec ten piękny związany z nagrodą, to myślę, że pani Mrużki, właścicielka, spokojnie się zmieścicie tutaj razem.
Proszę Państwa, duże brawa!
Ale trzeba przyznać, że wszystkie psy znakomicie prezentują się na scenie.
Chcemy tutaj przekazać jeszcze trzem pierwszym zwycięzcom nagrodę od Leopardusa. Nie wiem, to są niespodzianki, ale mam nadzieję, że przyjemne.
Kochani, ja chciałam podziękować raz jeszcze wszystkim, wszystkim, którzy tutaj przybyli. Serdecznie gratuluję zwycięzcom. No, przecudowne psiaczki wygrały, ale wszystkie były wspaniałe, naprawdę. Każdego warto przytulić, kochać i raz jeszcze zachęcam do adopcji. Dziękuję wszystkim, którzy się zaangażowali w te wybory, oczywiście sponsorom, organizatorom i najbardziej Schronisku dla Bezdomnych Zwierząt i Bożence, bo fantastycznie mi się zawsze współpracuje. Dziękuję bardzo.